Witam Was, moi mili, na kanale Tarot z Planem Duszy i zapraszam do czytań na luty. Również zapraszam na kurs odczytu planu duszy, który odbędzie się online w dniach od 5 do 7 lutego. Zajęcia trwają od godziny 10 do 17 z jedną przerwą godzinną na taki obiad w trakcie lunch. Wszystkie inne informacje podam, jeśli ktoś jest zainteresowany online, czyli przez maila. Poproszę o zapytania i adres teraz mailowy widzicie na ekranie. Dziękuję też Wam bardzo za wszystkie komentarze, za przesłanych do mnie fajnych maili, dużą ilość. Dziękuję też Wam za uwagę, za to, że lubicie ten kanał i za wszystkie subskrypcje, które się pojawiają. Zobaczymy, jakie tutaj energie będą na luty. Ja jestem trochę zajęta, ponieważ pracuję ostatnio dosyć intensywnie, już od grudnia, połowy grudnia, w Centrum Testowania COVID-a, więc jakoś tak z czasem u mnie teraz jest krucho. Mam taką akumulację czytań, więc będę to robić skutecznie i po kolei. Także za wszystkie opóźnienia Was też przepraszam, a po prostu jest taki czas dosyć trudny i intensywny. Zresztą zrobiłam ostatnio czytanie na pełnię księżyca i ta intensywność będzie na razie z nami, przynajmniej w okolicach tej pełni w Lwie, która jest dookoła. Teraz już zapraszam Was do wszystkich czytań dla każdego znaku z osobna. Dzień dobry, witam wszystkie koziorożce w czytaniu na luty 2021. Na początek będzie jedna karta z Tarota Magicznych Korespondencji dla Was, żeby zwrócić uwagę, co jest ważne, na co zwracać uwagę, na czym się skupić. Zobaczymy. Jesteście już ostatnim znakiem na luty. Za tydzień kurs, także wszystko przesuwa się, czas przemija. Zobaczmy, co tutaj u Was.
Mamy wieżę. Interesująca karta. Wielka zmiana, ogromna nawet powiedziałabym. I oczywiście nie jest to zmiana wywołana przez Waszą działalność. To jest raczej zmiana, która jest wymuszona przez świat zewnętrzny, przez jakąś siłę, która jest siłą może źródła, wszechświata. Po prostu coś dookoła może się zmienić, może się zmienić w Waszym życiu diametralnie. Może to być ktoś, kto jak gdyby w otoczeniu spowoduje taką zmianę, która będzie u Was. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, w jaki sposób podchodzimy do zmiany, w jaki sposób reagujemy na to, co się wokół nas dzieje, tak? Bo bardzo często przychodzą różne zmiany, nagle zbiera się burza na zewnątrz i wieje silny wiatr i nie mamy na to żadnego wpływu. Tak samo tutaj z tą wieżą. Nie mamy wpływu na coś, co dzieje się jak gdyby poza nami. I teraz kwestia jest reakcji naszej. Jak my akceptujemy tą zmianę, to co się dzieje dookoła, jak podchodzimy do tego wiatru, do tej burzy, do piorunów, które są niebezpieczne. To jest kwestia podejścia naszego, tak? Emocji, które wzbierają w nas i wypuszczania tych emocji. Tutaj mamy ścieżkę na drzewie życia pomiędzy Necach a Hod. I to jest takie doświadczenie jednocześnie tego miłosierdzia, jak gdyby na tym filarze miłosiernym, jak i szorstkości na tym filarze szorstkim, tak? Po lewej i po prawej stronie. Natomiast Necach to jest zwycięstwo, to jest jak gdyby podążanie, wzrost, nauczenie się czegoś z całej sytuacji, a Hod to jest nadanie takiej formy, jak gdyby zbudowanie czegoś ponownie, nauczenie się tego procesu podchodzenia do zmian, tego w ogóle działania. Kiedy wszystko się wali wokół nas, my powinniśmy zachować spokój. No, nie dzieje się tak bardzo często. Bardzo często my nie potrafimy zachować tego spokoju, więc tutaj to jest takie ważne. Już nie będę się rozgadywać więcej, bo i tak długo opowiadałam. Zobaczymy jeszcze, jakie karty będą wokoło i co jeszcze się tutaj pokaże dla Was. Dzisiaj mam dla Was talię The Light Seers. Bardzo fajna talia. Zobaczymy, co ona tutaj powie. Ja już ją wcześniej tasowałam. Teraz poprosimy tylko o 8 kart dla koziorożców. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne. Może nie rezonować z każdym.
Więc trzeba zwrócić uwagę na to, co jest dla mnie ważne w tym czytaniu. Czy tu jest dla mnie jakiś przekaz, jakaś informacja, żeby ją wykorzystać w swoim życiu. To, co odchodzi, umownie oczywiście w tym rozkładzie, to, co przychodzi. Tutaj mamy iskry, czyli ogień, buławy, może to być kariera. Tutaj mamy powietrze, czyli myśli, komunikacja, może to być praca. Tutaj mamy relacje, czyli woda, emocje też. Tutaj jest to, co fizyczne, dotykalne, mogą to być pieniądze. I tutaj mamy to, co w głowie, czyli nadzieje i obawy i wynik. Ok? Zobaczmy, co w tle. No właśnie, mówiłam o tym zachowaniu spokoju w różnych sytuacjach życiowych. I zobaczcie, tutaj jest zachowanie spokoju. Pomimo tego, że tutaj mamy energie, które chcą przeszkadzać, tutaj mamy takie kije, powiedzmy, które chcą wytrącić z równowagi osobę, która medytuje i nie ma na to żadnej siły. Ona jest po prostu w swoim bąblu, w swojej energii, w swoim spokoju. I ona dalej będzie medytować, tak? Czyli tutaj można nauczyć się nie reagować, nie podchodzić emocjonalnie do wszelkich zmian. Jest to oczywiście bardzo trudne, nie jest to łatwe. Ja wcale nie mówię, że jest, ale jest to jakieś wyjście, tak? Jest to jakieś nauczenie się żyć w sposób bezstresowy. W taki sposób, kiedy potrafimy zachować siebie, swoją równowagę w obliczu różnych zmian. Tak powiem. No dobrze, zobaczmy, co tutaj. As kielichów. Energia bardzo ładna. Energia potencjału, miłości, dzielenia się swoim sercem z innymi, tak? Dzielenia się sobą, pokazywania tej miłości. To może być miłość, która do Was przychodzi, to może być dar, który dostajecie, który może jeszcze się nie zmaterializował, albo już jest, albo czujecie, że coś nadchodzi, że jesteście pełni uczuć takich właśnie ciepłych, dobrych, że startujecie może w nowy związek, albo poznaliście kogoś, kto wydaje się Wam bardzo interesujący. Zobaczymy, co jeszcze tutaj dalej się pokaże. Tu mamy trójkę monet. Trójka monet mówi o mistrzostwie, o takim pokazywaniu swoich umiejętności, o tym, że jesteście ludźmi, którzy potrafią pokazać swoje talenty, potrafią dzielić się, uczyć się, wzrastać. Kamera nie, niestety, o, teraz. Potraficie pokazać swoje mistrzostwo innym i tutaj uczenie się wzajemne, albo zrobienie jakiegoś projektu, który jest jakimś projektem zespołowym, tak? To jest takie zaproszenie do współpracy kilku ludzi. Gdyby to było czytanie takie o uczuciach, to powiedziałabym, że tu może się pojawić jakaś trzecia osoba do związku albo jakiś romans na horyzoncie. Natomiast generalnie ta karta trzech monet to raczej mówi mi o współpracy, o jakiejś materialnej korzyści, tutaj o jakimś założeniu wspólnego biznesu, albo może to być jakiś projekt, albo pojawi się jakiś nauczyciel, jakiś nowy szef pracy, tak? To może też tak być, tak? Bo to zmiana, to mam wrażenie, że to może pojawić się ktoś zupełnie nowy i kto przywróci Wam Wasz świat do góry nogami. To może być praca, to może być kariera, to mogą być relacje, tak? Pamiętajmy, że czytanie jest ogólne. 8 mieczy mamy tutaj, jeśli chodzi o właśnie karierę. Gdybyśmy tak ustalili te pozycje, to w karierze czegoś nie widzicie. Jesteście jakby zamknięci w swoim wizerunku, spętani poprzez wasz umysł. A tutaj nie ma wolności. Może to też być kwestia takiego widzenia świata, że ja nic nie mogę, że to inni mogą mi pokazać czy dać, a ja tutaj niczego nie mogę zmienić. To jest zupełnie niewidzenie siebie i swoich możliwości. Tak jakbyście nie potrafili dostrzec, że jesteście pełni kreatywności. Bardzo często, kiedy uczę taki kurs Vedic Art, ludzie, którzy wchodzą, mówią, że ja tu przyszedłem albo przyszłam, ale tak naprawdę to ja nie umiem malować, tak? A później, po skończeniu kursu, wychodzą z pięknymi obrazami, które są pełne kolorów, pełne pasji, pełne ich energii. Także to jest taka kwestia widzenia siebie. Jak ja siebie widzę przez pryzmat umysłu, który nie potrafi się otworzyć nieraz poprzez swoje ograniczenia na jakąś wolność twórczą. To nie musi być koniecznie malowanie, to może być pisanie, to może być cokolwiek, co sprawia Wam radość i przyjemność. Tam, gdzie energia płynie i czujecie radość tego przepływu, kiedy nie zwracacie uwagi na czas, który jakby gdzieś znika, to wtedy jest to coś, co kochacie robić, tak? I coś, w co możecie iść. A tutaj jakby w tym lutym pokazują karty, że tutaj czegoś nie widzicie. Nie widzicie siebie jako osoby, która może dojść do sukcesu, albo może jest tutaj jakieś stanowisko, które możecie wziąć, w sensie złożyć papiery i prosić o awans, stać się liderem. To tutaj jest coś zablokowane, tak jakbyście sami się blokowali przed sukcesem. Boicie się może tego sukcesu, tak? A może ten sukces mnie zabije, tak? Albo nie jestem gotowy, gotowa.
A tutaj nagle się coś pojawi. Pojawić się może jakaś osoba, która Wam powie, że jesteście właśnie pełni różnych pomysłów, że macie pełno talentów, że potraficie wyjąć je tak jakby z kieszeni, tak jak mamy tu maga, potrafi wyczarować tą energię, potrafi wymanifestować sobie to, czego pragnie. To jest posiadanie wizji, to jest jedność w umyśle też, to jest sprawienie, że robię krok do przodu w swojej pracy, w swoich myślach, potrafię tutaj coś zadziałać, tak? Więc mamy tutaj taką trochę sprzeczność pomiędzy karierą a pracą, gdybyśmy tak na to patrzyli. I tutaj coś musi runąć, tak, żeby można było zbudować siebie, czy swoją karierę, czy swoją pracę gdzieś na nowo, żebyście zobaczyli, w jaki sposób i może w inny sposób niż do tej pory zadziałali w tym świecie. Mag to też może być ktoś, właśnie tak jak mówiłam, nowy szef, nowa koleżanka, nowy kolega, którzy będą Wam bardzo pomocni w tej wielkiej przemianie, którzy będą stali obok Was podczas tej wielkiej przemiany, jaką jest wieża, tak? Te słowo, znaczy to, co ja mówię, to może brzmi takie wielkie i ogromne, ale to mogą być takie zwyczajne zmiany, które dzieją się cały czas, które czasami szokują nas, bo jesteśmy zaskoczeni, bo jesteśmy nieprzygotowani mentalnie na jakąś właśnie zmianę, w sensie nagle ktoś dzwoni i mówi, że od jutra będzie nowy szef, tak? Więc to może być też wieża w waszym życiu, ale to może być też coś większego, w zależności od tego, jak wasze indywidualne sprawy się dzieją. Jeśli chodzi o relacje, to tutaj mamy 7 mieczy. No to wygląda na coś, co jest nie do końca prawdą. Gdzieś tu w relacjach jest jakiś fałsz, jakieś niedopowiedzenia, być może brak komunikacji, albo ktoś nie mówi. I to może być takie kłamstwo przez pomyłkę na przykład, że no właśnie ja nic nie mówiłem, czy nie mówiłam, bo tutaj może się coś zadziać. Tu jest jakiś brak szczerości. Wręcz oszustwo mogłabym powiedzieć. Ktoś tutaj, tak jak patrzyłam na początku, powiedziałam, że tu jest trójka monet. Patrząc na relacje, to może być ktoś, kto wchodzi w jakąś relację pozamałżeńską. Może to być trzy osoby w związku mogą to być, tak? Tym bardziej, że tutaj mamy tego asa kielichów. To może być jakieś nagłe zakochanie, tak? To nie musi być celowe działanie. To czasami jest tak, że spotykamy na drodze kogoś i to jest takie silne i my nie jesteśmy w pozycji takiej, żeby kontrolować. Czegoś nie widzimy, tak? I wchodzimy w coś tak bezmyślnie, coś tak jakbyśmy byli nieprzytomni, bo miłość to jest taki stan, który wprowadza pewien rodzaj nieprzytomności w człowieku.
Zresztą myślę, że każdy z nas tego doświadczył wcześniej lub później. Tutaj mamy kochanków, tak? Tutaj w tej pozycji monet. Wygląda na to, że albo będziecie podejmować jakieś wielkie decyzje związane z pieniędzmi, z inwestycjami, ze zmianą właśnie, która się zadzieje, bo to jest karta mówiąca o podejmowaniu decyzji, ale to też jest miłość. Gdybyśmy pominęli tę pozycję tutaj, to mam wrażenie, że u kogoś w związku coś się zmieni. Totalnie, diametralnie w waszych może związkach, relacjach coś się będzie bardzo odmieniało. To tak jakbyście mieli spotkać na swojej drodze kogoś, kto jest wam przeznaczony, jakąś miłość wielką i ogromną. No lub też, tak jak powiedziałam, decyzje dotyczące właśnie pracy, czy awansu, czy wychodzenia gdzieś w jakiś szerszy świat, ale też wprowadzenia jakiejś równowagi, bo szóstki to jest Tifaret i kochankowie tutaj też mówią o takiej równowadze, połączeniu yin-yang, tak, takim wejściu w unię. Może to być unia z pieniędzmi, może się tak zdarzyć, że ta wieża oznacza, że wszystko się przewartościuje i nagle zaczniecie dostrzegać siebie jako maga, który manifestuje to, czego pragnie w swoim życiu, tak? Bo to też może tak być. Wieża niekoniecznie oznacza, że tutaj zawali się jakiś dom kompletnie i trzeba będzie go teraz odbudować. To może być totalna zmiana w was, w postrzeganiu świata też, obudzeniu się może do duchowości, do innych celów. Zobaczmy, co tutaj. No właśnie, tu jest słońce. Czyli mamy taką nadzieję na radość, na pozytywną energię, na sukces, na to, że zmienimy wszystko na lepsze. I ten luty wraz z takimi może lekkimi promieniami słońca, które gdzieś już będą przebłyskiwać, zapowiadać nam, że idziemy w stronę światła, mówi, że to będą promienne dni, że macie nadzieję na promienne, radosne dni, na to, że to wszystko będzie piękne i cudowne. Ale z drugiej strony, patrząc na kartę ośmiu mieczy, powiedziałabym, że to może być obawa przed sukcesem, tak jak wcześniej już wspominałam, tak? Obawa przed tymi zmianami i że ja tutaj mogę zostać kimś, kto będzie mistrzem, kto będzie miał kogoś czegoś uczyć, albo że będę tutaj jakby odnajdywał siebie zupełnie w nowej sytuacji. Zobaczmy jeszcze wynik. Tutaj mamy pazia mieczy. Paź mieczy to jest ktoś bardzo młody, ktoś, kto się chce uczyć, uczy się, dąży do wiedzy. I to też jest dążenie do wzrostu, tak? I to jest manifestacja, bo na drzewie życia wszyscy paziowie są w Malkut, czyli na tym planie ziemskim. To oznacza, że możecie wymanifestować tutaj sobie Albo jakieś kursy, albo jakiś rozwój w sensie właśnie podwyższonego, wysokiego stanowiska, wejścia o poziom wyżej, wspięcia się o szczebel wyżej. Tutaj dużo ruchu i wzrostu, ale nie ma tego połączenia z sercem. Oczywiście jest as kielichów na samym początku i mam wrażenie, że to może Wam podpowiadać, żeby skupić się na swoim sercu, żeby intuicyjnie podążać, tak? Za tymi emocjami, za tą świeżością, za tym przepływem, o którym mówiłam, kiedy tracimy poczucie czasu. I to będzie wtedy ta droga do wzrostu i do rozwoju i do sukcesu oczywiście. Uczenie się nowych rzeczy, tak jakbyście mieli właśnie pokonać tutaj jakieś stare przekonania, jakbyście mieli jakby odciąć się od jakichś starych rzeczy, które dawniej miały znaczenie, ale w tej chwili przychodzi nowy czas, przychodzi czas na zmiany, na to, żeby zobaczyć świat zupełnie z innej strony, żeby się tutaj tak odmienić, odmłodzić też w swoim myśleniu, żeby zobaczyć, że inaczej też można i że inaczej też to może być świetne rozwiązanie dla Was na życie. Jakaś nowa droga, nowa ścieżka wzrostu i rozwoju i wybory, które będą ważne. I nie tylko w lutym, bo mamy tu wielkie arkana i tutaj mamy i maga, i wieżę, i kochanków, więc to może być taki spory miesiąc, który będzie, może te decyzje będą skutkowały jeszcze później. Zobaczymy jeszcze, ja zapytam, dlaczego mamy tutaj 7 mieczy. Przełożymy raz. No tutaj wyszła nam cesarzowa i tak jak patrzę, to mam wrażenie, że nie dostrzegacie obfitości, miłości w swoim życiu, że możecie nie dostrzegać tego, że oszukujecie się w jakiś sposób sami, że coś jest dla Was właśnie niewidoczne, tak jak pokazuje ta karta ośmiu mieczy, która leży po przeciwnej stronie, że tutaj jest jakaś taka chęć wzrostu i zwycięstwa, bo siódemki wszystkie i zresztą piątki tak samo, mogą to być trudniejsze momenty, ale one mówią o wzroście. Może tu też chodzić o jakąś ciążę, ktoś coś ukrywa, bo cesarzowa to jest nowe życie też, to jest obfitość, to jest energia naszej matki, czyli może tutaj być jakaś ciąża, jakaś nieszczerość na temat tego, może ktoś z ojcem, <laughs> jak gdyby iść dalej w jakieś szczegóły, tak? Nie ma tu żadnego pytania, czytanie jest ogólne, więc nie będziemy tutaj tak dalece wchodzić.
Mogę jeszcze zapytać o kochanków i o te 8 mieczy, albo najpierw będzie 8 mieczy. Dlaczego czegoś nie widzicie i w jaki sposób możecie tutaj coś zmienić w myśleniu na temat waszej kariery czy kreatywności? No właśnie, wejść w taką energię królowej buław. Zobaczcie, to jest zupełnie inna energia. Wiem, czego chcę, mam w sobie ten ogień, mam w sobie tą iskrę i potrafię sobie poradzić i stworzyć moje życie, dostać to, czego chcę. Trochę tak właśnie jak ten mag, który tutaj kreuje i czaruje i tworzy. Ok, kochankowie. Jakie to decyzje dotyczące pieniędzy? No to będzie jakaś nowa myśl, nowy pomysł. Może to być też nowa miłość, bo to jest as mieczy. To jest potencjał tutaj na rzeczywiście coś, co może wyrosnąć bardzo dużego. A zmiana, ta wieża jeszcze, skoro już tutaj mam te karty, to zapytamy jeszcze o wieżę. Widzicie, to jest radość. Tu są trzy kielichy. No tak, można to też dwojako tłumaczyć. Nie mamy tutaj konkretnego pytania. Dla niektórych to będzie wieża i radość, zmiana, która spowoduje dużo pozytywnej energii, która do Was przyjdzie. Dla innych to może być, tak jak powiedziałam wcześniej, trzech do związku, ale to oczywiście osobiście, indywidualnie będziecie wiedzieć. Zmiana wygląda na pozytywną, to tak jakbyście mieli wyjść z takich ciemności, z myślenia ograniczonego, jakbyście potrzebowali nauczyć się czegoś dzięki tej wieży, tak? Co później sprawi, że będziecie mieli szansę na lepsze życie, po prostu lepsze widzenie świata. Tutaj w tle pokazała mi się w tej chwili szóstka buław, właśnie kamera nie chce pokazać, próbuję, ale może tak lepiej. 6 buław to jest zwycięstwo, tak? Więc mam wrażenie, że tutaj jesteście w takiej pozycji, tutaj 6 buław w tej talii, 7 buław, jesteście w pozycji wzrostowej, tak? Dobry kierunek, rozwój, zmiana myślenia i to może być bardzo pozytywne. Zobaczmy jeszcze, co tutaj mają karty wyroczni. Jedna karta dla koziorożców. Zobaczymy, co ona nam chce powiedzieć. Przełożymy raz.
Miej szacunek dla innych i działaj z szacunkiem. Chodzi tutaj o dzielenie się, tak? O dzielenie się swoją wiedzą, o taki szacunek do tego, co też dotyczy innych ludzi, w sensie tego, w co oni wierzą, w jaki sposób funkcjonują, co jest dla nich ważne. To powinno być też dla nas ważne, w sensie takim, żebyśmy tutaj zmienili podejście, żebyśmy pozwolili innym na to, żeby byli sobą, żebyśmy też pozwolili sobie, żebyśmy byli sobą, żebyśmy nie blokowali siebie, swojej kreatywności poprzez takie myślenie, że a co inni o mnie powiedzą. Co powiedzą, to powiedzą. Jak będą chcieli powiedzieć, to i tak powiedzą. I tutaj nie ma inaczej. Ludzie mają wolność wypowiedzi, wolność wyboru, wolność działania. I nie zdajemy sobie często sprawy, że sami siebie blokujemy poprzez to, poprzez to myślenie, jak inni o mnie myślą. Ci inni będą myśleć tak, jak chcą, tak jak powiedziałam, dlatego zwróćcie uwagę na to, czego wy chcecie. I to może być ten wielki przełom. I pozwólcie i uszanujcie innych, poglądy innych, i wszystkie te różnice, które pokazują się, kiedy patrzymy na jakąś osobę. Mamy tendencję do oceniania i tutaj chodzi, żebyśmy nie oceniali, żebyśmy nie szli w to, żebyśmy starali się nie oceniać siebie i nie oceniać innych, żebyśmy starali się poczuć miłość, którą mamy w sercu i żebyśmy otwierali serce na te różnice i mieli szacunek. Możemy kogoś nie lubić, ale to nie oznacza, że musimy jakoś go oceniać, oczerniać, czy w jakiś sposób tutaj nie mieć szacunku do tej osoby. I to szczególnie jeśli chodzi o tą kartę 7 mieczy, bo to jest takie bycie nieszczerym i za plecami może obmawianie kogoś. Unikajcie tego, unikajcie obmowy i miejcie szacunek dla siebie i dla innych. Tak jak powiedziałam, już się nie będę <laughs> powtarzać. Ok. Życzę Wam bardzo udanego lutego i do zobaczenia, do usłyszenia w następnych kolejnych czytaniach. Pozdrawiam Was.